Państwa, dzisiaj będziemy jeździć na oto takiej deskorolce i może będziemy driftować.
No.
Dobra, to do rzeczy. Jedziemy.
Ja jestem kamerzysta, ale nie pokazuję twarzy. Dobra, daj. <laughs> Maniek! Maniek! Co?
Ja nie chcę.
Maniek! Maniek! Przecież to się już kameruje. Tylko nie wal w bramę, bo jeszcze nas widłami zadźgają.
Czekaj, panie, trzeba to poprawić. Panie, można jechać dalej.
Dobra. Dajesz. Dajesz! Dajesz, Maniek, to się kameruje.
Maniek, czekaj, bo mi się wszystko... Proszę państwa, będzie trzeba zmienić zaciski.
No to proszę.
No Jezus, czemu to się wyłączasz? Można też zrobić wheelie.
Hmm.
Nie, czekaj państwa. O.
Ej, ty umiesz montować, co nie? Czy ja muszę być twoim montażystą?
Co?
Ja muszę być twoim montażystą, czy ty umiesz?
Ty musisz.
Dobra. Widzicie, widzowie, no tak to jest. Ej, Filip! Mam pytanko. Chwila, czekaj. I przepraszam bardzo, ale ten pan szedł i nie mogłem jego twarzy nagrywać, a nie chciałem się tak rozmazywać. Jest dlatego pokazane na podłodze. Poczekajmy chwilę, okej? Będzie skierowane na ulicę. Dobra, chwilę. Kamerę. Dobra. Dajesz, Maniek! Ej, mam pytanie. Mam pytanie. Poczekajcie, widzowie. Yy, dobra. Słuchajcie, widzowie, drodzy. Wbijajcie na mój kanał. Eee, cholera. Dobra, widzowie, posłuchajcie, yy, jak... Dobra, pod koniec filmiku, jak nie będę pamiętał, to po prostu napiszę później w komentarzach i możecie sobie zobaczyć.
Okej.
Powiedzmy, jak się nazywa. iks de. Aha, dobra, dobra, już pamiętam. Yy, Kotlecikson. Yy, wbijajcie.
Haha!
No nie miałem innego pomysłu, kurde.
Ha, ha, ha!
Dobra.
Ja!
Kotlecikson. No kurczę, chciałem taką nazwę, której nikt nie ma, nie. Kurczę. Kurde, Maniek. O kurde, widzowie, bo jest problem.
A, dobra, już nie ma chyba. Zaszorowało te.
A nie, to Harport się rozładował całkiem.
O kurde.
Dobra, proszę Państwa. Do widzenia.
O, dobra, to trzymajcie się, cześć.
Tak jest koniec odcinka.
I zapraszam na mój kanał Kotleciks. W opisie napiszemy. Dobra, w opisie będzie.
Tak leciał, że się rozładował.
No, jak widzicie, na piętnaście kilometrów to starczy. Nie, że no. No dobra, to trzymajcie się, cześć. E, dobra, no dawaj, żegnaj.
Elo!